Zamek Dzikowski w Tarnobrzegu gościł w swoich murach wybitną polską aktorkę Maję Komorowską. Spotkanie zostało zorganizowane przez Fundację Teatr Wyobraźni w ramach seminarium poświęconemu wykorzystywaniu słuchowisk w edukacji kulturowej.
Dzisiejsze spotkanie to spotkanie, które jest powiązane z, ze słuchowiskiem, które kiedyś zostało nagrane w Teatrze Polskiego Radia pod tytułem Zamyślenie. To dzisiejsze spotkanie będzie do tego nawiązywać, będzie niejako słuchowiskiem na żywo, ale słuchowiskiem innym, bo każde słuchowisko na żywo to nie jest powielenie tego, co zostało powiedziane kiedyś i nagrane kiedyś, ale jest czymś nowym. Każde spotkanie z ludźmi to spotkanie inne, bo spotykają się inni ludzie.
Dlatego też fundacja zaprosiła do Tarnobrzega Maję Komorowską, aktorkę od lat uznawaną za mistrzynię słowa. Podczas spotkania opowiedziała ona mieszkańcom o swojej pracy artystycznej i ważnych ludziach poznanych na życiowej drodze.
Jest taka pani, nie znacie, ale jakby, y, która ma dziewięćdziesiąt siedem lat i właśnie od paru dni walczy z zapaleniem płuc. Byłam wczoraj u niej, y, mówiłam, że jadę, y, nazywam ją mama Anna i bardzo ważne, że ma, tylko tyle powiem, że ma dwóch synów. Tadeusz, proszę zapamiętać, to ten, który jest małomówny, archeolog, wykształcony bardzo, i Janek normalnie. No i mówię, mama Anna, czy jak przychodzi Tadeusz, ten małomówny, to czy wy rozmawiacie, czy ona o coś, y, czy coś pytasz, czy on o coś pyta? Ona się tak zamyśliła i mówi, staramy się o równowagę w milczeniu. Słuchajcie, to jest tak cudowne, ja to zapisałam sobie i do wszystkich znajomych dzwoniłam z tym powiedzeniem. To jest właśnie poezja najwyższa.
Spotkanie zostało zwieńczone czytaniem wierszy autorów szczególnie bliskich sercu aktorki: Czesława Miłosza, Zbigniewa Herberta, księdza Twardowskiego czy Urszuli Kozioł.